Dzień dobry. Dziś rozwiążemy zadanie z bryły sztywnej. Mamy krążek obracający się wokół środka masy. Dane mamy masę, średnicę tego okręgu, częstotliwość jego obrotu i czas trwania ruchu od momentu działania siły do momentu zatrzymania się krążka. Naszym zadaniem jest obliczyć moment siły oraz ilość obrotów, jakie wykona w tym czasie. Tutaj napisałam, że to jest średnica. Dlaczego? Ponieważ częstym błędem jest zapomnienie tego i pomylenie promienia z średnicą, a promień nasz to jest d przez 2. Moment siły opisany jest wzorem moment bezwładności razy przyspieszenie kątowe. Przyspieszenie kątowe analogicznie do ruchu liniowego jest to zmiana prędkości, w tym wypadku kątowej, do czasu. Czyli wynika z tego, że to jest v końcowe minus v końcowe minus v początkowe przez czas. V końcowe równa się 0, więc przyspieszenie to jest de facto v0 przez t, czyli minus 2πf przez t. Moment bezwładności krążka to jest 1 druga mr kwadrat, czyli 1 druga m d kwadrat przez 4, czyli m d kwadrat przez 8. Z tego obliczamy moment siły, która hamuje. Bierzemy wartość bezwzględną przyspieszenia, ponieważ ten minus tylko nam zmienia wektor jakby momentu siły. Więc mam 2πf przez t razy m d kwadrat przez 8. To nam się skraca, zostaje 4, 1, czyli pi f d kwadrat m przez 4t. I to jest nasz moment siły. Drogą w ruchu obrotowym jest kąt. I analogicznie do ruchu obrotowego opisuje się go wzorem epsilon t kwadrat przez 2 dodać omega 0 razy t plus phi 0, kąt 0. W naszym przypadku to się równa 0, więc zapisujemy, że omega 0 t, nasz ruch jest spowalniany, więc dlatego minus epsilon t kwadrat przez 2. Ten minus również wynika z tego.
To jakoś narysuję. Podstawiamy, że epsilon 0 to jest 2πf. Mamy alfa to jest 2πf razy t minus epsilon już mamy wyprowadzone 2πf przez t, t kwadrat przez 2. Czas nam się skraca, dwójki nam się skracają i zostaje, że alfa to jest 2πft minus pft, czyli de facto pft. My szukamy ilości obrotów. Wiemy, że jeden pełny obrót to jest 2pi, więc n pełnych obrotów to będzie kąt, jaki zatoczy, przez 2pi, czyli ft przez 2. I to jest nasza odpowiedź na drugie pytanie. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następne filmiki.